Eksperci grzmią po kampanii telewizji. Wykorzystano nagrania Tomasza Jakubiaka. W najnowszej kampanii promującej pasmo podróżniczo-kulinarne stacja Stop Klatka sięgnęła po nagrania Tomasza Jakubiaka, kucharza, który zmarł zaledwie 4 miesiące temu. Eksperci nie mają wątpliwości, granica między hołdem a komercjalizacją została niebezpiecznie zatarta. Tomasz Jakubiak, znany i lubiany kucharz, odszedł w kwietniu 2025 roku po walce z rzadką odmianą nowotworu. Jego śmierć poruszyła fanów i środowisko kulinarne. Tym większe emocje może budzić fakt, że stacja Stop Klatka postanowiła wykorzystać jego archiwalne materiały w kampanii reklamowej nowego pasma. Eksperci nie kryją oburzenia. Wygląda jak komercjalizacja żałoby. Sięganie po wizerunek zmarłego w kampanii, zaledwie 4 miesiące po jego śmierci, jest po prostu nie na miejscu. To decyzja nie do obrony ani marketingowo, ani etycznie, nawet jeśli nadawca ma pełne prawa do emisji archiwalnych programów. To może ranić wrażliwość widzów i wygląda jak komercjalizacja żałoby, grzmi Szymon Ślęzak z Grup One w rozmowie z Preserwisem. Ekspert podkreśla, że takie działania mogą wyglądać jak próba zarabiania na tragedii. Żona Tomasza Jakubiaka udzieliła pierwszego wywiadu od jego śmierci. Ujawniła, o co ją poprosił. Gdzie kończy się hołd, a zaczyna reklama? Głos w sprawie zabrała również Sylwia Jedyńska, arbiter w Komisji Etyki Reklamy. Jej zdaniem emisja archiwalnych nagrań może być piękną formą upamiętnienia, ale tylko pod pewnymi warunkami. Kluczowe jest, by działania promocyjne miały charakter hołdu i odbywały się za zgodą bliskich, a nie sprowadzały wizerunku Tomasza Jakubiaka do narzędzia marketingu napędzającego oglądalność, a przez to wpływy z reklam, podkreśla. Stacja ma też obrońców. To normalna praktyka. Nie brakuje również głosów broniących stacji. Rafał Baran z agencji BRIDGE2 Fan przypomina, że po śmierci znanych twórców naturalne jest przypominanie ich dorobku. Ekspert ocenia, że to powszechna praktyka w mediach.